Dziś przychodzimy do Was z testem najtańszej pełnej klatki od Panasonica, bardzo interesującego modelu Lumix S5, czyli aparatu, który przeznaczony jest dla segmentu średnio i profesjonalnych filmowców. A do tego producent zaproponował tu bardzo interesującą cenę. Jego starszego brata Lumixa S1H chwaliliśmy za jakość obrazka i funkcje filmowe w poprzednim teście, a S5 posiada właśnie wiele funkcji swojego znacznie droższego poprzednika. Jak się sprawdził? Zapraszam na test.
No ale dzisiaj jak zwykle przetestujemy ten aparat nie tylko w studio, ale też w pracy. Dzisiaj będziemy nim kręcić kurs makijażu mistrzyni świata w makijażu Klaudii Kłos. Dlaczego go użyliśmy dzisiaj? Dlatego, że przede wszystkim zależy nam na tym, żeby kolory skóry były bardzo wiernie oddane. Klaudia jest bardzo wymagająca, jeśli chodzi o kolor. Ma to też duże znaczenie później w tym, żeby kursantki, które będą oglądać ten kurs, były w stanie dobrze dobrać kolor podkładu. Również pełna klatka nam się tu przyda, bo w pewnych momentach chcemy duże rozmycie tła. Także zaczynamy.
Lumix S5 posiada ten sam sensor, który miał znacznie droższy S1H. Aparat nagrywa w większości trybów S1H maksymalnie w 4K w 60 klatkach oraz Full HD w 180. Oferuje też oczywiście kolor 10-bitowy oraz bardzo dużo funkcji filmowych.
Porozmawiajmy troszkę o budowie. W S1H chwaliliśmy w sumie jego duże wymiary i chwaliliśmy to, że Panasonic poszedł troszeczkę inną drogą, w stronę bardziej pro. Natomiast tutaj S5 mamy znacznie mniejszy. Dla wielu podróżników, dla wielu filmowców, którzy na przykład kręcą solo, na przykład wesela czy eventy, rozmiar jednak ma znaczenie, w tym przypadku mniejszy rozmiar ma znaczenie. I tutaj akurat S5 fajnie się wpisuje w tą całą linię aparatów S Lumixa. Ja osobiście oczywiście wolę mniejsze aparaty, dlatego mi S5 bardzo pasuje. Jest on wygodniejszy, wiecie, że my też dużo podróżujemy, też łatwiej nim operować w niektórych scenach. Jakość wykonania, myślę, że tutaj nie musimy nic wiele mówić, jest po prostu rewelacyjna, jest dokładnie tak, jak było w S1H.
Pawle, nagraj proszę tak, żeby tło było rozmyte, a ostrość skupiona tylko i wyłącznie na ustach.
Zalety pełnej klatki wykorzystujemy w pełni w dzisiejszym nagraniu. Dzięki temu możemy mocno rozmyć tło, aby kursantki mogły się skupić dokładnie w miejscu, które omawia Klaudia. Pracuję teraz szkłem Lumixa 24-70 2.8.
Wiem, że wymagam wiele, ale pracuję z najlepszymi.
Ale takie nagrywanie kursu trwa zwykle wiele godzin. Dzisiaj będzie to co około 4 godzin. Dlatego już wcześniej sprawdziliśmy, czy przypadkiem nie ma tutaj tego problemu, które mają niektóre aparaty, czyli problemu przegrzewania.
Czy S5 przetrwa długie nagrywanie? Aparat sprawdzimy w najbardziej gorącym trybie. I mam tu na myśli nie tylko jego popularność, ale i temperaturę, jaką generuje, czyli w 4K z kolorem 10-bitowym. Temperatura wewnętrzna to 23 stopnie Celsjusza. Włączamy i kontynuujemy test.
Jeśli chodzi o wyświetlacz, to jak zwykle na to zwracamy bardzo dużą uwagę. Aparat jest dużo mniejszy niż S1H, dlatego może być też wykorzystywany do vlogowania, więc to jest bardzo ważne, żeby można było się zobaczyć.
Zerknijmy teraz na tryby nagrywania. Aparat posiada wszystko to, co jest w tym momencie na czasie. Mamy tu wiele trybów, w tym to, co interesuje nas najbardziej, czyli 4K zarówno w 25 lub 30 klatkach, jak i w 50-60 klatkach. Tak jak to było w S1H, obraz jest bardzo szczegółowy, nawet przy dużym powiększeniu wszystkie detale są świetnie widoczne. Jeśli chodzi o ilość danych, to w 4K mamy tu maksymalnie 200 megabitów na sekundę. S1H oferował nawet 400 megabitów, czyli dwa razy więcej, ale w zdecydowanej większości realizacji to, co daje S5, jest zdecydowanie wystarczające, a nawet w wielu przypadkach jest to znacznie więcej niż potrzeba. Tym bardziej, że możemy tutaj też wybrać nowszy kodek H265, dzięki któremu nawet przy mniejszych plikach jakość obrazu będzie bardzo dobra. Niestety, tak jak to było w starszym bracie S1H, w 4K w 50 lub 60 klatkach aparat nagrywa w kropie 1.5, więc mamy wtedy mniejsze pole widzenia. Ale oczywiście wszystkie pozostałe tryby mamy dostępne w pełnej klatce. W Full HD mamy oczywiście 30 lub 60 klatek, a także tryby slow motion, o których powiemy za momencik. Zapraszam Was też na naszego bloga JestHyper.pl, gdzie znajdziecie też test Lumixa S5, o którym mówimy w tym odcinku, z trochę innej strony. Link znajdziecie w opisie. Zachęcam Was też do subskrypcji kanału, lajków i komentarzy. Wystarczy Wasz jeden klik, a zasięgi kanału od razu idą do góry. Jednocześnie to jest najlepsza metoda na wsparcie naszej społeczności kanału JestHyper.
Jak widać, projektanci obudowy Panasonica słuchają użytkowników tych aparatów, bo zobaczcie, zrobili nam tutaj coś bardzo fajnego. Tryb S&Q, w którym szybko, bezproblemowo możemy przejść do trybów slow motion. Zawsze musieliśmy wyszukiwać, gdzie to było, gdzie to jest ta opcja. A tutaj wystarczy pyk i już jesteśmy w slow motion.
Aby sprawdzić slow motion, poprosiliśmy naszą uroczą modelkę Anię, aby zaprezentowała nam się w obiektywie Lumixa. W 150 klatkach, czyli w sześciokrotnym zwolnieniu, obrazek wygląda dobrze. Oczywiście jest pewna strata jakości w porównaniu z normalnym Full HD, na przykład w 25 klatkach, ale wszystko jak najbardziej pod kontrolą. W 180 klatkach mamy crop 1.5, czyli pole widzenia jest mniejsze. Obrazek też jak najbardziej ok, tym bardziej gdy mamy tak wdzięczne kadry.
Przy poprzednim teście S1H mocno nam się od Was oberwało, że nie zrobiliśmy testu autofokusa. Oczywiście pisaliśmy Wam, że my w sumie autofokusa rzadko używamy, raczej stara szkoła, czyli ostrzymy ręcznie. Natomiast w przypadku S5 przetestowaliśmy to. No i jak to wygląda, zobaczcie już w tym momencie.
Autofokus działa tu naprawdę dobrze. Zdarzają się lekkie wyjścia z ostrości, ale są rzadkie i wyglądają ok. Automatyczna ostrość do większości form filmowych wystarczy. Również przejścia ostrości między np. twarzami wyglądają dobrze. Oczywiście zdania nie zmieniamy, kluczowe ujęcia najlepiej prowadzić ręcznie, ale autofokus przyda się w wielu nagraniach, np. vlogach.
Teraz jeszcze dodatkowy potrójny test dla naszego Lumixa S5, test vlogowy. Po pierwsze przetestujemy w tym momencie, widzicie autofokus, jak sobie radzi w takich przypadkach. No, będziecie cały czas to widzieć na ekranie. Po drugie, ten fantastyczny obiektyw kitowy, który mam w tym momencie zapięty. To jest naprawdę świetna rzecz, bo to jest obiektyw 20-60. Co prawda nie jest jakiś super jasny, ale jest bardzo kompaktowy i do vlogów nadaje się idealnie. Poza tym jest naprawdę tani, niewiele dopłacając możecie go mieć w kicie. No i trzecia sprawa to jest mikrofon, który też w tym momencie słyszycie, wewnętrzny, jak on sobie w tym momencie radzi. No i myślę, że to jest taki naprawdę fantastyczny zestawik do vlogowania. Możecie tutaj spokojnie zmieścić ten kit do plecaka. To mi się podoba właśnie zawsze w Lumixie, że to jest wszystko tak fajnie przemyślane i dopracowane, dlatego że obiektyw 20-60 to jest dokładnie taki zakres, jaki każdy vloger potrzebuje.
Wspomnijmy jeszcze o wewnętrznym mikrofonie. Mowę, tak jak słyszeliście, nagrywa po prostu świetnie. Gdy to nagrywałem, wydawało mi się, ok, mikrofon będzie jak zwykle, ale naprawdę nie spodziewałem się, że będzie aż tak dobrze, bo chętnie przetestowałbym go jeszcze w bardziej hałaśliwych warunkach. W każdym razie zestaw S5 do vlogów dla wymagających z kitowym szkłem 20-60 jest naprawdę przedni. Zerknijmy teraz do naszego testu temperatury. Aparat nagrał już 30 minut w 4K i nawet się nie zająknął, ale zamierzamy go przycisnąć mocniej i zobaczymy, czy nie zagrzeje się, gdy będziemy nagrywać dalej. Włączamy, do tego jeszcze wrócimy, a teraz przejdziemy do funkcji, która jest niesamowicie ważna dla wszystkich, ale szczególnie dla filmowców eventowych i ślubnych.
Niesamowicie ważną funkcją jest podwójny slot na karty, ale interesuje nas przede wszystkim to, że możemy nagrywać naraz na dwie karty. Ważne jest też to, że tu są karty SD, więc nie będziemy musieli wchodzić w jakieś karty CFast czy jakieś tego typu nowsze standardy, które są kosmicznie drogie. Czasami musimy po prostu wydać na karty drugie tyle co za body. Szczególnie, że tutaj wszystkie tryby, które są wewnątrz, można nagrać na kartach SD, więc to jest akurat idealne rozwiązanie. No i tutaj też plus dla S5.
Lumixa S5 mieliśmy okazję testować przez trochę dłuższy czas. Podziękowanie tutaj dla Panasonica, który udostępnił nam sprzęt. Zabraliśmy go też na małą sesję plenerową.
Moi drodzy, muszę Wam powiedzieć, że po takich pierwszych testach ten aparat tak świetnie leży w ręku, że po prostu mam takie uczucie, że chciałbym tym pracować na co dzień. No i jest jeszcze druga tutaj sprawa, która jest absolutnie fantastyczna, czyli to, że możemy sobie zmienić na zupełnie manualny nastaw ostrości. To jest naprawdę świetna rzecz, bo jak wiecie, dużo systemów w tym momencie, czy Sony, czy na przykład Fuji, działa już w taki sposób, że wszystko jest elektroniczne. Owszem, to działa ok, można się do tego przyzwyczaić, ale jednak manualny nastaw, i to jeszcze w taki prosty sposób, jest naprawdę mega świetnym rozwiązaniem. Zobaczcie, robię tylko tak i tu już mam normalną podziałkę i tutaj mam już normalny, manualny nastaw ostrości. Muszę Wam powiedzieć, że inżynierowie z Panasonica po prostu wiedzą, co my, filmowcy, potrzebujemy. To za to duży plus.
S5 jest znacznie tańszym aparatem od S1H, ale warto zauważyć, że w obydwu aparatach jest ten sam przetwornik. I także tutaj mamy zainstalowane podwójne natywne ISO.
Dzięki podwójnemu natywnemu ISO aparat radzi sobie lepiej zarówno w niskich czułościach, jak i wysokich. Szczególnie ważne jest to w przypadku filmowania w warunkach low light i to w S5 widać. W ciemnych warunkach radzi sobie świetnie. Obrazek jest mało zaszumiony, a co nawet ważniejsze, kolory są wtedy naturalne, a obrazek wciąż wygląda cinematycznie. Do tego nie ma tu tak agresywnego algorytmu usuwającego szumy już podczas nagrania jak na przykład w Sony. Naszym zdaniem jest to lepsze rozwiązanie, ponieważ w postprodukcji zawsze można to zrobić dokładniej, a z drugiej strony w większości przypadków nie będzie to absolutnie konieczne. No bo kto filmuje przy ISO powyżej 12800? No może autor nowego Blair Witch Project, czy lekarz, który chciałby wykorzystać aparat przy kolonoskopii. Ale raczej nie filmowiec eventowy, czy tym bardziej autor offowego shorta.
Nie można sobie oczywiście wyobrazić aparatu tej klasy bez trybu logarytmicznego. Przypomnę Wam, że ten tryb służy do tego, żeby rejestrować i wszystko, co jest w cieniach i w światłach, żeby w światłach nie było przepaleń, a w cieniach znowu takich czerni, w których nic nie widać. Ważną rzeczą, którą tutaj mamy, to jest asystent loga. Asystent daje nam to, że jakby nakłada nam już tutaj luta, czyli widzimy dokładnie podobny w każdym razie obraz, jaki będzie później po koloryzacji. Dzięki temu widzimy dokładnie, jak wygląda scena, dzięki temu też możemy w bardzo prosty sposób i łatwy ustawić ręczną ostrość. Także fajnie też, że to tutaj jest.
Log w S5 jest świetny i wbrew pozorom bardzo bezpieczny, gdy dobrze ustawimy ekspozycję. Co najważniejsze, koloruje się go bardzo łatwo i nawet dla początkujących nie powinno to być problemem. Log Lumixa jest wciąż lepszy od na przykład S-Loga Sony. Tu odwołamy się do nieocenionego Caleba Pike'a, który zbadał to dokładnie. Zerknijmy teraz na cały czas trwający test wysokiej temperatury. Przez godzinę aparat pracował bez problemu. W taki sposób raczej rady mu nie damy. Ale mamy w zanadrzu coś specjalnego. Podgrzejemy naszego Lumixa i wyciśniemy z niego ostatnie poty. Do tego będzie nam służyć nasz specjalny laboratoryjny sprzęt, który podwyższy temperaturę, miejmy nadzieję nie tylko aparatu, ale też tego odcinka. Włączamy pełną moc i kontynuujemy test.
W GH5 i S1H bardzo chwaliliśmy brak limitu czasu nagrywanego wideo. No ale tutaj nam limit wraca, ale bez obaw, tylko w 4K w 50 klatkach i w 4K, jeśli nagrywamy w 10 bitach. W pozostałych wszystkich trybach limitu nie ma. Nie jest to jakimś wielkim problemem, ale zaznaczamy, że tak jest.
Porównuję sobie jeszcze teraz tony skóry, ale myślę, że tutaj w wyświetlaczu naprawdę jest bardzo dobrze.
Że są równy poziom, nie?
Że jest równy poziom i tak pokazuje dokładnie, w którym miejscu powinno zaczynać się konturowanie akurat w tym przypadku, więc no, często jest tak, że te kolory skóry wychodzą zupełnie inaczej w obiektywie. A tutaj naprawdę myślę, że bardzo ładnie to oddaje.
Gładko przeszliśmy do tego, co najważniejsze, czyli obrazka. Jakość obrazka jest bardzo podobna do tej z Lumixa S1H. Jednym słowem, jest świetna. Ilość nastawów, kolorystyka, szczegółowość, tony twarzy, to jak działa tryb logarytmiczny stanowią o tym, że S5 może z powodzeniem konkurować o miano najlepszego aparatu do filmu w swojej cenie. Jest to na pewno narzędzie, które sprawdzi się również w profesjonalnych produkcjach, co procentuje też na dzisiejszym nagraniu.
Warto też wspomnieć o tym, że w S5 mamy tutaj możliwość ładowania przez USB-C. Bo pamiętam, jak zawsze na wyjazdowych zleceniach, na przykład w Chinach albo gdzieś też daleko, był zawsze ten problem. Jeju, czy wzięliśmy ładowarkę? Tutaj nie ma tego problemu, zwłaszcza że można też naładować go przez powerbank.
Bateria działa w dzisiaj testowanym aparacie przez około 2 godzin po pełnym naładowaniu. I to z włączoną stabilizacją, co jest zdecydowanie wystarczające. Wielkość baterii jest dobrze zestrojona z czasem działania. Aparat jest wciąż mały, a do całodziennej pracy nie potrzebujemy pełnej kieszeni akumulatorów.
Zawsze powtarzamy, że wewnętrzna stabilizacja matrycy to jest coś absolutnie obowiązkowego w każdym bezlusterkowcu do filmowania. Oczywiście w S5 nie może być inaczej. No oczywiście najczęściej używamy tutaj aparatu z monopodem, ale tutaj mamy podwójną stabilizację, zarówno stabilizację matrycy, jak i stabilizację obiektywu, które działają wspólnie, jak to zawsze było w Lumixach. Dlatego teraz spróbuję nagrać pewne elementy tego kursu, tego wideo, które dzisiaj nagrywamy z rąk. Zobaczcie, jak to wygląda.
Teraz ciężki test dla S5, dlatego włączyłem IS Boost, czyli tryb dodatkowego wzmocnienia elektronicznego stabilizacji. Obraz mamy teraz w kropie, ale moc jest dla nas najważniejsza. Filmuję trzymając aparat w ręce i szybko się przemieszczam i zobaczcie, jak to wygląda. Stabilizacja w bezlusterkowcach nie jest tak wydajna jak na przykład w GoPro czy w niektórych smartfonach, ale tu mamy nie mikroprzetworniczek i szeroki kąt, który łatwo wystabilizować, nie patrząc na jakość wideo, ale pełną klatkę, w której jakość obrazka jest bardzo ważna. W Lumixie S5 działa to bardzo dobrze, testowaliśmy zarówno tryb wewnętrzny, jak i dual. Widzicie, jak to wygląda.
No i to, co zawsze zauważamy w przypadku Panasonica, to jest to, że ten aparat jest naprawdę świetnie zestrojony z wideo. Jest on jakby od początku projektowany dla wideo. Wiadomo, że Panasonic ma ogromne doświadczenie, jeśli chodzi o wideo. I to widać też w przypadku stabilizacji. Nawet na tych bardzo długich ogniskowych nie ma nigdy tego efektu, który jest na przykład w Fuji, że ten obraz nam czasami przy szybszych czy wolniejszych ruchach troszeczkę nam skacze. Tutaj tego efektu nie ma. No i tutaj też duży plus dla Panasonica.
I wracamy do naszego S5 i do testu przegrzewania. Jak sobie radzi S5? W tropikalnych temperaturach aparat wytrzymał prawie 18 minut, po czym się wyłączył. Dla aparatu była to już trzecia sesja pod rząd, więc nagrał w sumie godzinę i 18 minut, w tym te 18 minut, gdy rozgrzaliśmy go do temperatury Sahary. Oczywiście nagrywaliśmy w najbardziej rozgrzewających trybach 4K 50 klatek i 4K przy kolorze 10-bitowym. Wynik jest dobry i porównywalny z droższymi flagowcami od Sony i Canona. Oczywiście najczęściej będziecie nagrywać przy znacznie niższej temperaturze i w trybach, które nie generują tyle ciepła. No i porównajmy jeszcze S5 z S1H, czyli ze starszym bratem również od Lumixa. Tutaj ponownie czapki z głów przed starszym bratem S1H, którego w żaden sposób nie byliśmy w stanie przegrzać w poprzednim teście.
No i to, co cieszy, to cały ten system jest bardzo fajnie zestrojony z wideo. Ale to nie jest tylko kamera, to nie jest tylko aparat do filmowania. Cała seria S, a również S5 to jest naprawdę świetny aparat również do zdjęć, także to jest taka hybryda. Oczywiście nasz kanał jest głównie o profilu filmowym, dlatego nie będziemy eksplorować za bardzo jego cech fotograficznych, ale na dole podamy Wam link do filmu takiego, który rzetelnie te wszystkie niuanse opowiada, testuje. Jest to test po angielsku, ale myślę, że nie będziecie mieć problemu z tym, żeby zrozumieć. Także zapraszamy też oczywiście po tym filmie do oglądnięcia tego filmu poniżej.
Wspomnijmy jeszcze o zaawansowanych funkcjach filmowych. Dla użytkowników bardziej Pro S5 oferuje kilka trybów anamorficznych, czyli z odpowiednim obiektywem możecie filmować w systemie, w którym realizuje się wiele filmów hollywoodzkich. To właśnie w tym trybie powstają te kultowe flary, które są tak uwielbiane przez operatorów obrazu. Na dużą uwagę zasługują też rozbudowane funkcje dźwiękowe. Lumix S5 to nie jest tylko aparat z funkcją filmu. To przede wszystkim kamera filmowa, którą można też fotografować w jakości pro.
No i cóż, moi drodzy, już nagranie skończone właśnie przed chwilą. Lumix się sprawdził.
Sprawdził w 100%.
Tak, nie zagrzał się, nagrał wszystko to, co potrzeba. No i cóż możemy powiedzieć o tym aparacie?
No na pewno bardzo ciekawa propozycja Panasonica. Jest w fajnym segmencie cenowym. Fajnie, że jest tutaj dużo przeniesionych funkcji z S1H. Cieszyć by się mogli z takiego właśnie sprzętu głównie eventowcy, którzy dużo więcej wymagają od obrazka niż tacy zwykli konsumenci. Jest on mały, poręczny, też bardzo wygodny w manipulowaniu. Świetna stabilizacja, bardzo ładny obrazek, bardzo dużo feature'ów, pełna klatka.
Fajne jest też to, że wreszcie mamy w tej linii S troszeczkę mniejszy aparat. Fajnie uzupełnia całą serię. Widać, że też jest to propozycja przemyślana na pewno. Też właściwie dla zaawansowanych i bardzo wymagających vlogerów też się sprawdzi. Także cóż, co możemy powiedzieć?
JestHyper poleca.
Tak, dokładnie.
No a na dzisiaj już, moi drodzy, z Wami się żegnamy. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia.
Do zobaczenia.